El Señor les bendiga, hermanos y hermanas.
Niech Bóg Was błogosławi, bracia i siostry.
Que nuestro Dios el día de hoy nos dé inteligencia, sabiduría, que podamos comprender
Niech nasz Bóg dzisiejszego dnia nam da inteligencję, mądrość, abyśmy mogli zrozumieć
todos los asuntos o los temas que vamos a estar meditando.
te tematy dotyczące różnych kwestii, o których będziemy mówić.
Eh, será una reflexión corta, pero voy a hablar sobre muchas cosas diferentes que la gente me pregunta.
To będzie krótka refleksja, ale będę mówić o wielu rzeczach, ponieważ ludzie mnie pytają.
Realmente hoy no voy a, a leer Biblia, sino que voy a, a contestar unas preguntas entre las tantas preguntas que me envían las personas para que les explique.
Tak naprawdę nie będę czytać dzisiaj Biblii, tylko odpowiem na niektóre pytania, ponieważ tyle mi zadają, osoby wysyłają mi pytania, abym im wyjaśniła.
Así que hoy pues vamos a aprovechar en la meditación para aclarar muchos puntos.
Więc dzisiaj w tej refleksji wyjaśnimy wiele punktów, ale zanim to zrobimy, ja chciałabym wspomnieć Wam o proroctwie, którą, które dał mi Duch Święty mniej więcej dwa miesiące temu.
Antes de aclarar sobre las preguntas, yo quisiera contarles a ustedes una profecía que el Espíritu Santo me dio hace más o menos dos meses. Estaba, estaba orando y el Señor me hablaba y me decía
Ja modliłam się i Pan do mnie przemówił i mi powiedział, że Pan nie zgadzał się z tym, żeby wierzący czy jego dzieci uczestniczyli w syndykatach, w zamieszkach czy strajkach, demonstracjach,
que el Señor no estaba de acuerdo con que sus hijos o los creyentes o los seguidores de Él fueran personas que participaran en sindicatos, en revueltas o paros, manifestaciones o motines, que Él no estaba de acuerdo que sus hijos participaran en eso.
że On nie zgadzał się z tym, aby jego dzieci uczestniczyli w tym wszystkim.
Y yo sé que esto de los sindicatos, eso es a nivel mundial, desde hace muchos años, desde la antigüedad, se han inventado para, dice la gente que para defender
Ja wiem, że to jeśli chodzi o syndykaty na poziomie światowym od wielu, wielu lat, dawien dawna stworzyli to dla własnej obrony, mówią dla obrony pracowników, obrony zatrudnionych przed pracodawcą.
empleados, defenderse de sus patrones, jefes. De una u otra forma,
Tak czy inaczej, to wszystko również posłużyło do złego postępowania w ludzkości i społeczności.
todo esto se ha prestado también para actuar y proceder mal en, en la humanidad, en la sociedad. Y esto trae muchas dificultades y conflictos, trae tribulaciones, trae escasez, problemas a muchas personas.
I to przynosi wiele udręki, jest bieda, problemy
Y el mundo lo hace.
i świat to czyni.
Entonces el mundo hace esos paros, se van contra el gobierno, hacen esas revueltas,
Więc świat czyni te zamieszki, strajki, są przeciwni rządowi, yy, uczestniczą w zamieszkach, yy, ludzie formują syndykaty.
la gente deja de trabajar, forman estos sindicatos, que ojalá me entiendan un sindicato, si no lo buscan en el diccionario.
Mam nadzieję, że mnie zrozumieliście, co to jest syndykat. Jeżeli nie, to poszukajcie w słowniku.
Y la gente hace todo esto en el mundo.
I wszyscy to robią na całym świecie.
Se van en contra de gobiernos, en contra De patronos o empresarios o microempresarios, entes gubernamentales y organizaciones de toda índole.
Protestują przeciwko rządowi, szefom, przedsiębiorstwom, przeciwko małym firmom, jednostkom rządowym, wszelakim organizacjom.
Y así pues se forma pues una trifulca, se forman unas incomprensiones y todo el mundo dice luchar por una causa.
I tak stwarza się tutaj szarpanina. Każdy mówi, że walczy o jakiś cel.
El Señor de todas maneras no está de acuerdo que sus hijos participen en estas cosas, sino que sean prudentes, sabios, que sean sensatos
Pan jakkolwiek nie zgadza się, aby jego dzieci uczestniczyli w tym wszystkim, tylko chce, żeby byli rozważni, mądrzy, rozsądni
y que se, se cuiden y se aparten de estar mezclados o estar fomentando esta clase de acontecimientos.
i uważali i nie mieszali się lub nie wdawali się w nic takiego.
No estar gritando ni vociferando por las calles con letreros,
Nie krzyczeć ani nie drzeć się na ulicy, pokazując napisy,
votando por alguien o no votar por alguien.
że na tego głosować albo żeby na tego nie głosować, czyniąc ten nieporządek, bo to, co naprawdę się widzi, to jest nieporządek, kiedy ludzie się wtrącają w te wszystkie kwestie.
Bueno, haciendo toda clase de desórdenes que realmente es lo que se ve cuando la gente está metida en estos asuntos. Y todo esto el Señor me decía que, que Él no estaba de acuerdo con sus hijos que estuvieran participando de eso.
I to wszystko mi Pan mówił, że On się nie zgadzał, aby Jego dzieci uczestniczyli w tym wszystkim.
Procurar, pues, apartarse y huir de todo esto.
Dążcie do tego, aby się oddalić od tego.
Y si usted es empleado o empleada, trabaje con honradez, con cariño, con justicia, con rectitud, sea honesto y verá que usted no va a tener necesidad de pasar por, por todos estos sinsabores.
Jeżeli jesteście zatrudnieni, pracujcie rzetelnie, z uprzejmością, sprawiedliwie, uczciwie, bądźcie szczerzy i zobaczycie, że nie będziecie musieli przejść yy, czy czuć ten niesmak.
A usted nadie lo va a obligar que tiene que estar participando.
Nikt was nie zmusi, że musicie uczestniczyć tam w tych strajkach.
Usted no vaya a fomentar esto ni a ser cabeza, cabeza o cabecilla de todos estos grupos, de estas cuestiones.
Nie wdawajcie się, nie bądźcie na czele tych, tych grup, tych y, związków.
También el Señor decía que Él estaría castigando
Również Pan y, powiedział, że będzie karał lub oddali się od tych, którzy uczestniczą w tych wszystkich rzeczach.
o estaría apartándose de aquellos que, se, que participan en todas estas cosas, que el Señor no estaría escuchando las oraciones de estos cuando tuvieran alguna necesidad, alguna tribulación, un momento difícil en su vida, que Él no iba a escuchar la oración, porque la manera del Señor castigar sería apartándose por causa de ser desobedientes, necios, estar haciendo todas estas eh, manifestaciones, diría así, o todas estas, estar inmiscuidos en las participaciones de todos estos eventos, llámese como se llame.
Że Pan nie będzie wysłuchiwał ich modlitw tych, kiedy będą cierpieć jakiś zły dzień, czy trudność, czy będą się modlić, Pan nie będzie ich słuchał, ponieważ to będzie sposób, w jaki ich ukarze, oddali się za to, że są głupcy, że są nieposłuszni, że są, ym, uczestniczą w tych wszystkich demonstracjach, wtrącają się w to wszystko, jakkolwiek to się nazywa.
También el Señor ha hablado sobre el voto.
Również Pan mówi, mówił o tym, jeżeli chodzi o głosowanie.
Nosotros sabemos que los gobiernos, para nombrar un gobernante, en la mayoría de países hay que hacer elecciones, votaciones, que el pueblo supuestamente vota por algún candidato.
My wiemy, że rządy, aby wybrać jakiegoś rządzącego, w większości krajach musi, muszą być wybory. Ludzie y, głosują na jakiegoś kandydata.
En algunos países, en algunos lugares, Dios está permitiendo con la voluntad de él se elijan algunos personajes para que ocupen los altos cargos del gobierno.
W niektórych miejscach, krajach Bóg pozwala, aby wybrany został jakiś, y, jakaś osoba
Y Recuerdo que en Colombia, pues Dios ha permitido el movimiento Mira, y los creyentes, algunos creyentes de la iglesia están participando.
I pamiętam, że w Kolumbii Bóg pozwolił, aby stworzono partię Mira. Wierzący, niektórzy wierzący z Kościoła uczestniczą w tej partii.
Ellos están poniendo la cara y ellos están responsabilizando ante la gente, ante la humanidad, la sociedad del país, representando el trabajo, representando hacer las cosas bien, la honestidad, el bien común, el bien de los demás, cumplir las leyes, dar buen ejemplo y buen testimonio.
Oni ujmują się za wieloma, oni są odpowiedzialni i biorą tą odpowiedzialność na siebie za społeczność, za kraj, reprezentują pracę i to, aby czynić wszystko dobrze, szcze-, szczerze, rzetelnie, dobro, aby wypełniać prawo i dają dobry przykład, więc ci, którzy tam są wierzący,
Entonces estas personas, estos creyentes, están allí luchando y trabajando con todo su amor y su cariño y demostrándole a la otra gente que así hay que trabajar con cariño, con honestidad, con honradez, con sinceridad, sin ánimo de lucro, sin ánimo de enriquecerse, sin ambiciones, sin el ánimo de estar quitándole a los demás, robando a nadie, sino haciendo todas las cosas con equidad.
oni walczą o to, aby pracować i pokazywać innym, że można pracować uczciwie, z uprzejmością, rzetelnie, bez zysku, bez tej chęci zysku, bez tej chęci, aby zabrać innym, tylko aby czynić wszystko z równością.
Y el Señor entonces también, hay, había un problema que las naciones o los gobiernos, unos luchan por quitar la religión, quitar las iglesias, las congregaciones, y los gobiernos también están luchando, los unos que sí, los otros que no.
I Pan również, rządy czy narody, jedni walczą, aby znieść religię, wolność religijną. Inni mówią tak, inni mówią nie.
Así que cada candidato, cada persona que está ahí para ser elegido como gobernante, cada uno hace promesas y ofrece lo mejor.
Tak więc każdy kandydat, każda osoba jest tam, aby mógł być wybrany jako rządzący i każdy obiecuje to, co najlepsze.
Y algunos hacen promesas de, y dicen, vamos a defender la religión, vamos a, de, a defender la libertad religiosa.
Niektórzy obiecują i mówią, że zniesiemy,
Otros dicen, no, vamos a quitar todo lo que se llame religión.
zniesiemy religię i wszystko, co nazywa się religią.
Comienzan a ofrecer muchas garantías para que la gente vote.
Inni mówią nie, my jesteśmy za wolnością religijną, więc oferują gwarancję, coś, co przekona ludzi, aby głosowali na tych kandydatów i każda osoba głosuje, więc Bóg chce, aby Jego dzieci lub ci, którzy w Niego wierzyli i doświadczyli Ewangelii Pana, cieszyli się słowem Pana i On chce, aby ci ludzie oczywiście popierali tych rządzących, którzy chcą walczyć o wolność religijną i chcą szanować y, tą wolność religijną.
Cada uno vote por un concepto, por una manera de Cada persona vota. Entonces Dios quiere que sus hijos o aquellos que han creído o han experimentado el Evangelio del Señor y están disfrutando de la palabra de Dios, el Señor quiere que lógicamente ellos apoyen a aquellos gobernantes que sí van a luchar por la libertad religiosa, que van a respetar eh, y a valorar este ente religioso que es tan importante de creer en Dios.
Jest to tak ważne wierzyć w Boga.
Y el Señor entonces decía que sus hijos deberían ser sabios, inteligentes y dar el voto por aquel gobernante que apruebe la libertad religiosa.
I Pan powiedział, że Jego dzieci muszą być inteligentni i głosować na tego kandydata, który popiera wolność religijną.
En, en Colombia pues han habido muchos sucesos y Acontecimientos.
W Kolumbii Było wiele zdarzeń, gdzie ludzie nie rozumieją, oni y, widzą tylko pozory, dają się oślepić przez materializm i zapominają i są zbuntowani, są głupi, nie myślą o Bogu, tylko myślą o jedzeniu, o pieniądzach, o, o czymś, co ten kandydat oferuje za głos na niego.
Y hay mucha gente que no entiende, no comprende. Ellos se dejan guiar por las apariencias, se deslumbran por otros aspectos de la vida, por el materialismo, y se les olvida y son necios. Entonces ellos no dan su voto, no piensan en Dios, sino piensan es en una comida o un dinero o un, una, algo, algo que el, el candidato está ofreciéndole por un voto. Se inclinan por aquellos beneficios que recibir y no se inclinan realmente por pensar en Dios, en el futuro, en la religión, en luchar para que nadie en el mundo nos prohíba a nosotros buscar a Dios, seguir a Dios, sino que cada uno piensa es en sí mismo, en un solo se le da, en algo material que se le termina en cualquier momento.
Pochylają się tam do tego, żeby otrzymać ten jakiś zysk i nie myślą tak naprawdę o Bogu, o religii, o przyszłości, o to, o tym, żeby mm, walczyć o to, aby nikt na świecie nam nie zabronił szukania, szukania Boga, tylko każdy myśli o sobie i o czymś materialnym, co się kończy, w jakimkolwiek momencie może się skończyć, więc Pan mówił w proroctwie o tym wszystkim i On powiedział, że trzeba nauczyć wierzących, żeby uważali na to, kiedy są wybory, aby uważali, na kogo zagłosują, ponieważ na drodze boskiej my nie dajemy pierwszeństwa ludziom, tylko tym, komu chce Bóg dać to stanowisko lub kogo On chce nazwać, a my musimy tutaj zgodzić się z wolą boską.
Así que el Señor hablaba en profecía todas estas cosas y Él decía que había que enseñar, enseñarle a los creyentes que se cuiden mucho y que cuando hay elecciones que tengan mucho cuidado por quién van a dar su voto. Porque en el camino de Dios nosotros no tenemos preferencias de seres humanos, sino solamente aquellos a quien Dios quiera nombrar, quiera poner allí en el alto gobierno. Y nosotros tenemos que apoyar la voluntad de Dios, apoyar lo que Dios quiere. Bueno, yo espero que entiendan y me comprendan un poquito de esto.
Ja mam nadzieję, że mnie zrozum- zrozumiecie, rozumiecie mnie.
Yo no soy de hablar de política, cosas de política, solamente les estoy dando a conocer una profecía que el Señor me decía y les doy a conocer a ustedes para que analicen y se cuiden para el futuro.
Ja nie jestem po to, aby mówić o polityce, ja nie rozumiem wiele rzeczy z polityki, tylko chciałam wam tutaj wspomnieć o tym proroctwie, które Bóg mi dał. I chcę, abyście przeanalizowali to i uważali na przyszłość.
Si hay alguna pregunta que ustedes me pueden escribir y me preguntan, entonces estaré aclarándoles sus inquietudes.
Jeżeli macie jakieś pytanie, możecie do mnie napisać i ja wam wyjaśnię wasze wątpliwości.
Gracias por oírme. También hay otra pregunta, saliendo ya del tema, hay otra pregunta que, que me hacen los hermanos que tiene que ver con Biblia y dice que, que les hable del libre albedrío, que qué es el libre albedrío.
Również inne pytanie, już zmieniając temat, inne pytanie, które mi zadali, dotyczy Biblii i mówi, żebym im wytłumaczyła, czym jest wolna wola.
El libre albedrío son las decisiones que nosotros tomamos en nuestra vida cotidiana.
Wolna wola to są decyzje, które my podejmujemy w życiu codziennym.
Nosotros todos los días abrimos nuestros ojos.
My każdego dnia otwieramy oczy.
Los que trabajan, pues se levantan de su cama, se organizan y se van al trabajo, los que estudian, a estudiar, cada persona a sus quehaceres.
Ci, którzy pracują, wstają z łóżka, przygotowują się, ubierają się, idą do pracy. Ci, którzy uczą się, idą do, do szkoły. Każda osoba idzie do swoich prac, do swoich zajęć.
Eso es parte del libre albedrío.
To jest część wolnej woli.
Y la persona después el fin de semana dice, no, en este fin de semana me voy a descansar en la playa.
I osoba później, kiedy nadejdzie weekend, mówi, a odpocznę i idę na plażę.
Entonces llega el fin de semana y se va para la playa a descansar.
Więc nadchodzi weekend i ta osoba idzie na plażę, aby odpocząć.
Ese es el libre albedrío.
To jest wolna wola.
Tomó su decisión, no se arrodilló ni le dijo, Señor, ¿será que me das permiso?
Pode- podjęła swoją decyzję, nie uklękła i modliła się, czy to dobry pomysł, Panie, żebym szła na plażę.
¿Será que me conviene ir a la playa? No lo hizo. Simplemente tomó su decisión que ir a la playa y fue a la playa.
Nie, po prostu poszła na plażę.
Otras personas van a, a comprar, a hacer
Inne osoby Chcą zrobić zakupy i nie uklękają i nie mówią: Panie, czy, czy pozwalasz mi, abym szedł na zakupy?
Y no, y ellos no se arrodillan y le dicen: Señor, ¿será que me conviene hacer esa compra? ¿Autorizas? Sí, Señor, yo no hago la compra. No hacen eso. Cada persona toma su decisión y dice: tal día me voy de compras, tal día voy a hacer esto o aquello, voy a viajar a otra ciudad porque tengo que comprar una mercancía, mi negocio tengo que llenar aquí este establecimiento, esta tienda o almacén, lo tengo que llenar de mercancía, entonces voy a viajar porque ese es su trabajo, esa es su decisión, eso es lo que hace, ese es el libre albedrío.
Czy to jest dobry pomysł? Nie, nie czyńcie tego. Każda osoba podejmuje decyzję: tego dnia idę na zakupy, tego dnia idę tam, czy zrobię to. Tego dnia pojadę do innego miasta, ponieważ muszę przywieźć towar, mam swój interes i muszę tutaj napełnić ten sklep czy magazyn, więc pojadę i przywiozę towar. To jest praca tej osoby, to jest jej wolna wola, jej decyzja.
Entonces el libre albedrío es todo lo que nosotros hacemos en la vida cotidiana, las decisiones que tomamos y las hacemos sin consultar a Dios.
Więc wolna wola to jest to, co my wszystko robimy w życiu codziennym, decyzje, które podejmujemy i robimy to bez pytania się Boga, ponieważ Bóg również dał nam nakaz od początku, tak jak Bóg dał prawa naturze, że na przykład musi padać.
Y porque ya Dios también nos dio un orden desde el principio. Así como Dios le dio leyes a la naturaleza, de que tiene que llover, bueno, de alguna forma Dios le enseñó a las nubes que tienen que soltar el agua, no sé cómo, cuándo, eh, Dios les dio leyes al mar y le dice: no, no tienes que desbordar, tú llegas a cierto límite y te quedas.
W jakiejś formie Bóg nauczył chmury, że muszą spuszczać wodę na ziemię, nie wiem jak, kiedy, ale dał również y, y, prawo morzu nie wychodź spoza swoich granic, więc morze szanuje ten nakaz Boga i nie wychodzi spo, ze swoich granic.
Entonces el mar obedece y el mar hace lo mismo, tiene su li- libre albedrío que obedece a la naturaleza, las aguas. Los animales, todos hacen las cosas albedrío con la forma como Dios los hizo y les dio leyes, leyes, y todas esas leyes quedaron ahí implantadas en los seres, en los animales, en todo, y así en los seres humanos también.
Drzewa, natura, zwierzęta, wszystko, wszystko to robi tak, jak Bóg nakazał, ze swoją wolną wolą i Bóg im dał również swoje prawa. Także również w istotach ludzkich, więc Bóg nam dał tą wolną wolę, więc nie mylcie się, co to znaczy.
Entonces Dios nos dio ese libre albedrío, así que eso no es que usted se confunda que qué significa, no. Si usted quiere un día de estos, por ejemplo, consultarle a Dios si usted es que de pronto usted va a hacer un negocio donde va a invertir mucho dinero y usted tiene miedo de pensar que su dinero se, se pueda perder en el negocio, entonces usted ahí sí ora, ahí sí se arrodilla, ora y dice: Señor, yo tengo un negocio y voy a, a invertir mucho dinero y me da miedo que yo fracase, que me vaya mal, que pierda mi dinero.
Jeżeli chcecie jakiegoś dnia na przykład zapytać się Boga, ponieważ wy na przykład chcecie zrobić interes, gdzie zainwestujecie bardzo dużo pieniędzy i boicie się, żebyście nie stracili, więc tak, wtedy uklęknijcie i módlcie się. Powiedzcie: Panie, ja mam ten interes i chcę zainwestować tyle pieniędzy, ale boję się, że poniosę porażkę, źle mi pójdzie.
¿Será que yo puedo hacer el negocio?
Czy mogę uczynić ten interes?
Muéstrame, Señor, revélame, Señor, porque yo no puedo tomar esta decisión porque hay dinero de por medio por perder.
Ujawnij mi, Panie, pokaż mi, ponieważ ja nie mogę podjąć tej decyzji sama, ponieważ tutaj wchodzi w kwestię dużo, duża kwota pieniędzy, więc prosi ta osoba Boga, aby mu poradził, ale nie wszystko, co w życiu robimy, musimy się pytać Boga o to.
Bueno, entonces ahí ya la persona le pide eso a Dios que lo oriente, que lo oriente, pero para todas las cosas necesarias de la vida, todo lo que se hace, hace, viaja, va y viene, y esas son las decisiones, eso se llama libre albedrío, por favor.
To wszystko, te decyzje, to jest wolna wola.
Espero que no me vayan a tergiversar o a malinterpretar la enseñanza.
Mam nadzieję, że tutaj źle nie zinterpretujecie, ani nie skrzywicie tego, co ja tutaj mówię.
Bueno, si no entienden, por favor, pregunten, pregunten, que yo aquí estaré para aclararles a ustedes sobre estos asuntos.
Jeżeli nie rozumiecie, proszę Was, pytajcie, jestem tutaj, aby Wam wyjaśnić to wszystko.
Eh, hay una Hermana que pregunta que él dice que los animales inmundos, que dice que ella ha leído en la Biblia sobre los animales inmundos.
Siostra mnie pyta, mówi o nieczystych czy skalanych zwierzętach, że czytała to w Biblii, co reprezentują nieczyste zwierzęta dzisiejszego dnia, ponieważ tutaj czytała to w Starym Testamencie, kiedy Pan powiedział Mojżeszowi, aby nauczył on lud nie jeść zwierząt nieczystych, jak na przykład królik, kurcze, wieprzowinia.
¿Qué representan los animales inmundos el día de hoy? Porque ella lo dice que leyó en el Antiguo Testamento, cuando Dios le dijo a Moisés que enseñara al pueblo a no comer los animales inmundos, el conejo, la gallina, el cerdo, eh, bueno, todos estos animales. El Señor le dio la orden de que no coman esos animales porque son, son inmundos.
Pan powiedział, nie jedzcie tych zwierząt, ponieważ są nieczyste czy skalane.
Y así lo hacía. Hoy en día en el Evangelio, el Señor Jesucristo, pues él limpió todo y dice, él enseñó a los apóstoles que ya se puede comer toda clase de animales, los limpios y los inmundos, y por eso hoy en día, por ejemplo, come cerdo, come conejo, bueno, gallina, pollo, bueno.
Dzisiejszego dnia w Ewangelii Jezus Chrystus oczyścił to wszystko, nauczył apostołów, że można jeść wszystkie zwierzęta, te, które czyste są i nieczyste. Dzisiaj na przykład ludzie jedzą królik, królika, kurcze, wieprzowinę, więc siostra mnie pyta, co to jest,
Entonces, eh, la, la hermana me pregunta que cuál es el significado, que cuál era la representación simbólica.
co to jest za symbolizm tego dzisiaj.
En la, en la antigüedad, los animales inmundos, la representación simbólica era el pecado, el pecado que los hombres y mujeres cometían delante de Dios.
Dawniej zwierzęta nieczyste symbolicznie, symbolicznie oznaczały grzech, grzech, który popełniały kobiety czy mężczyźni.
Y al cometer esos pecados se les llamaba que estaban inmundos delante de Dios.
I kiedy popełniały ten grzech, popełniali, nazywa się to, nieczyś, byli nieczyści przed Bogiem.
En el Evangelio, cuando los hombres y las mujeres se convierten al Señor, creen en el Señor, el Señor Jesucristo perdona los pecados y los limpia.
Kiedy w Ewangelii uwierzyli w Jezusa Chrystusa, Jezus Chrystus ich oczyścił, przebaczył, więc już nie jesteśmy nieczyści, ponieważ zanim poznaliśmy Boga, byliśmy nieczyści przez nasz grzech.
Nos limpia a todos, entonces ya no somos inmundos. Porque antes de conocer al Señor, éramos inmundos por causa de nuestros pecados. Y ahora el Señor nos ha transformado, nos ha limpiado, nos ha perdonado y ya no somos inmundos.
Już teraz Pan nas przekształcił, oczyścił, przebaczył nam i jesteśmy już czyści.
Entonces los animales en la antigüedad, los inmundos representaban eso, el pecado, la inmundicia del ser humano.
Więc zwierzęta nieczyste dawniej oznaczały grzech.
Hoy ya no lo tenemos, por eso hoy podemos comer toda clase de animales, porque ya Dios reclama de nosotros una vida santa, una vida recta, una vida sin pecado.
Dzisiaj już tego, już to nie istnieje, więc możemy jeść wszystkie zwierzęta, ponieważ Bóg żąda od nas życia świętego bez grzechu.
Otra pregunta es que dice que el trato que se le debe dar a los animales, ¿no?
Kolejne pytanie. Jak należy traktować zwierzęta?
Dice que cuál es el trato que hay que dar a los animales.
Jak należy traktować zwierzęta, ktoś się pyta.
Los animales merecen que se les trate bien, porque aunque los animales no pueden hablar, también sienten como nosotros, sienten dolor, sienten tristeza, sienten alegría, sienten hambre, frío, sienten todo.
Zwierzęta zasługują na, na to, aby im ich traktować dobrze. Pomimo tego, że nie mówią, czują to, co my. Czują szczęście, smutek, ból, yy, gorąco, zimno.
Así que a los animales hay que tratarlos muy bien. Los animales dependen del ser humano.
Trzeba je dobrze traktować.
Son unos animales realmente indefensos, son seres indefensos, porque no pueden hablar, no pueden expresar lo que, lo que están viviendo, sufriendo, soportando necesidades o inclemencias.
To są bezbronne istoty, które yy, są zależne od ludzi. Nie mogą mówić, nie mogą wyrazić tego, co czują, to, co wytrzymują, to, co potrzebują, te surowe warunki, więc biedne zwierzęta są zależne od ludzi.
Entonces, los, los pobres animales dependen del ser humano. Si el ser humano es un hombre o una mujer de Dios, de buen corazón, de buenos sentimientos, pues le va a dar un buen trato a los animales.
Jeżeli człowiek jest kobietą czy mężczyzną od Boga, da dobre traktowanie temu zwierzęciu, ale jeżeli ten człowiek, kobieta czy mężczyzna są pełni zła,
Pero si ese hombre o esa mujer son los llevados por el maligno, eh, con maldades, con malicia, Con espíritus malos, que estas personas que son agresivas y que lastimar malos, y estos, esta gente pues seguramente va a hacer sufrir a los animales también, porque no van a tener compasión.
Mają złe duchy nieczyste, są agresywne i krzywdzą innych. Ci ludzie na pewno będą tutaj krzywdzić te zwierzęta, ponieważ nie mają tego współczucia.
Así como son agresivos y tratan mal a sus semejantes, sus familias, la gente cercana, así hacen con los animales, que no debe ser así.
Tak jak są agresywne, źle traktują bliskich, tak samo czynią ze zwierzętami. Tak nie powinno być.
Entonces, el animal debe tener, hay que tener cuidado, hay que darle su alimento, que nada les falte, porque pongámonos nosotros como ejemplo.
Więc trzeba opiekować się zwierzętami, dać mu jedzenie, aby niczego mu nie brakowało, ponieważ na przykład my jako przykład, czy to byłoby ładnie, gdyby nam nie dali nic do jedzenia ani do picia przez jeden czy dwa dni, trzy dni i gdyby nas tutaj bili, krzywdzili, chłostali, czy bili pięściami, czy czymkolwiek, czy to byłoby ładnie?
Sería bonito que uno de nosotros no nos dieran comida ni bebida un, ni uno, ni dos días, ni tres días, que nos estuviera lastimando con azotes, con látigo, o con puños, bueno, con lo que sea, sería bonito que sentiríamos nosotros. Pues eso sienten los animales también.
To samo czują zwierzęta, więc trzeba opiekować się zwierzętami i okazywać współczucie, ponieważ one są zależne od istot ludzkich.
Así hay que ser cuidadosos con los animales, tener compasión, porque ellos dependen de los seres humanos. Eh, hay una pregunta que dice que la embriaguez de Noé.
Kolejne pytanie na temat upicia się Noego.
Bueno, como ustedes pueden ver, estoy hablando de todo un poquito.
Jak widzicie, ja mówię tutaj o wszystkim po troszce.
La embriaguez de Noé. Me preguntan que Dios cómo vio la embriaguez de Noé.
Upicie się Noego. Pytają się mnie, jak widział to Bóg, że Noe się upił.
Bueno, yo no les puedo decir a ustedes Dios cómo vio la embriaguez de Noé.
Ja nie mogę wam odpowiedzieć, jak to widział Bóg.
Lo único que sí les puedo contar es que cuando Noé se embriagó, en ese tiempo no existía la ley, no existían las, las ordenanzas, los mandamientos.
Jedyne, co mogę wam opowiedzieć, kiedy Noe się upił, w tamtym czasie nie istniało prawo, nie istniały nakazy, przykazania.
Todavía Dios no les había impuesto a los hombres ciertas ordenanzas o mandamientos, y por eso cada persona hacía las cosas que le parecía que estaba bien lo que estaba haciendo.
Jeszcze Bóg nie dał człowiekowi pewnych przykazań ani nakazów, dlatego każda osoba czyniła to, co myślała, że czyni dobrze.
La ley vino después de Moisés.
Przyszło prawo po Mojżeszu.
Cuando vino la ley, entonces el Señor dijo, nadie debe embriagarse porque si se embriagan se van a volver locos y van a comenzar a tratar mal
Kiedy przyszło prawo, wtedy Pan powiedział, nikt nie może się upijać, ponieważ jeżeli się upije, zacznie szala, szaleć i będzie krzywdził yy, bliskich.
a hacer mal y a hacer sufrir a los demás. Ya no vayan a robar, no vayan a hacer esto, aquello. Entonces ya vieron los mandamientos.
Więc już były wtedy przykazania, więc ja myślę, że Pan nie rozgniewał się na Noego prze, przez to, że on się upił.
Así que yo pienso que el Señor no se enojó con Noé por haberse embriagado. Se enojó con su hijo por haber visto la desnudez de su padre.
Rozgniewał się na jego syna, że on zobaczył nagość ojca.
Pero, pero ¿por qué? Porque ya Dios les había enseñado en sus conciencias que debía existir la moral, el respeto padres, y eso Dios les había enseñado a la gente en su corazón, en su conciencia.
Dlaczego? Ponieważ Bóg ich uczył w sumieniu, że musi, muszą mieć wartości moralne, szanować ojca i matkę, więc nauczył tego Bóg ludzi w sercach i w sumieniu.
Así que en cuanto a la embriaguez, pues ahí no dice que él hizo locura, sino simplemente se embriagó y fue a dormir.
Jeśli chodzi o upicie się, nie mówi tutaj Biblia, że Noe czynił jakieś wariactwa, tylko się upił i poszedł spać.
Bien, espero que ustedes, ay, los que me hicieron las preguntas, les haya quedado muy claras sus inquietudes.
Cóż, ja myślę, że ci, którzy mnie tutaj zadali mi te pytania,
Y me gusta que están leyendo.
La Biblia, es están leyendo la Biblia.
Wszystko jest dla nich jasne i cieszę się, że czytacie Biblię.
Ahora para finalizar, vamos a estar leyendo el Salmo treinta y tres para honrar al Señor.
A teraz na koniec przeczytajmy Psalm trzydziesty trzeci, żeby uczcić Pana.
Honremos al Señor con el Salmo treinta y tres, el verso veinte, veintiuno y veintidós, que dice: nuestra alma espera a Jehová.
Psalm trzydziesty trzeci, wers dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa. Nusza, dusza nasza oczekuje Pana.
Nuestra ayuda y nuestro escudo es nuestro Dios.
On pomocą naszą i tarczą naszą.
Él es nuestra ayuda, Él es nuestro escudo.
On jest pomocą naszą i tarczą naszą.
Por tanto, en nuestro Dios se alegrará nuestro corazón.
W Nim bowiem, w Bogu, raduje się serce nasze.
Así que nuestro corazón se alegra porque Dios está con nosotros y porque Dios nos ha hecho esta maravillosa promesa de estar cerca de nosotros, de oírnos, de bendecirnos.
Nasze serce się raduje, ponieważ Bóg jest z nami i ponieważ Bóg nam uczynił tą piękną obietnicę, że jest blisko nas, nas pobłogosławi i nas będzie słuchał.
Gracias le damos a Él. Y aquí dice, vuelvo a repetir el verso veintiuno, por tanto, en Dios se alegrará nuestro corazón porque su santo nombre nos confiamos.
Powtarzam wers dwadzieścia jeden. W Nim bowiem raduje się serce nasze, bo zaufaliśmy Jego świętemu imieniu.
Sea tu misericordia, oh Dios, oh Jehová, que es lo mismo, sobre nosotros, según esperamos en ti.
Niech spocznie na nas łaska Twoja, Panie, ponieważ w Tobie mamy nadzieję.
Y es que esta misericordia que le pedimos al Señor que sea sobre nosotros, es porque nosotros aprendemos o estamos aprendiendo el buen vivir.
I ta łaska, którą prosimy Pana, żeby była, żeby spoczęła na nas, jest dlatego, ponieważ uczymy się, jak żyć dobrze, uczymy się, jak chodzić prawie na drogach boskich.
Estamos aprendiendo caminos rectos del Señor para seguir a Él. Y como pueden ver, todas las preguntas que ustedes me hicieron ahora, lo que yo contesté, todo eso tiene que ver con el espiritual.
I jak możecie widzieć, wszystkie pytania, które mi zadaliście teraz, teraz Wam tutaj odpowiedziałam i to wszystko,
Todo eso tiene que ver con el camino que nosotros llevamos hacia Dios.
wszystko zależy od tego, jak chodzimy przed Bogiem.
Hacer lo mejor, obedecer a Dios, agradar a Dios en todo, para que así mismo Dios esté agradado de nosotros y nos bendiga.
Musimy robić to, co najlepsze, zadowolić Boga we wszystkim, aby w ten sposób Bóg był z nas zadowolony i nam pobłogosławił.
Les deseo con todo mi corazón que el Señor extienda su mano sobre todos ustedes y les dé sabiduría e inteligencia para que ustedes sean personas sabias en el conocimiento de la doctrina verdadera del Señor.
Życzę Wam z całego serca, aby Pan Wam podał swoją rękę i dał Wam mądrość, inteligencję, abyście byli mądrzy, mądrzy w poznaniu doktryny, prawdziwej doktryny Pana.
Vamos a estar orando a nuestro Dios por las enfermedades, necesidades, peticiones, anhelos del corazón.
Pomódlmy się teraz do naszego Boga o choroby, o potrzeby, petycje.
Vamos a orar. Padre Celestial, gracias te doy, Señor, por tu misericordia, por tu amor, por tu palabra.
Ojcze Święty, dziękuję Ci, Panie, za Twoją łaskę, miłosierdzie, Twoje słowo.
Gracias por los escritos, por esta palabra hermosa que tú has dejado para que nosotros aprendamos muchas reglas, para que tengamos disciplina y hagamos muchas cosas hermosas, bonitas en nuestro camino que llevamos hacia ti, para que vivamos la vida recta delante de tu presencia, Señor, para agradarte.
Dziękuję Ci za to słowo napisane, piękne słowo, które nam zostawiłeś, abyśmy się nauczyli wiele reguł, abyśmy byli zdyscyplinowani i czynili wiele pięknych rzeczy na naszej drodze, abyśmy żyli życiem prawym, uczciwym i abyśmy Ciebie mogli zadowolić zawsze.
Gracias por esta oportunidad de estar delante de tu presencia y que tú nos hayas escogido, porque tenemos este privilegio, Señor, de estar contigo, de vivir contigo experiencias maravillosas, sentir tu presencia, ver tus maravillas, tus milagros, es algo hermoso para nosotros.
Dziękujemy, że pozwoliłeś być nam tutaj przed Tobą. Jesteśmy uprzywilejowani, że żyjemy z Tobą, przeżywamy doświadczenia z Tobą, widzimy Twoje cuda. To jest coś pięknego dla nas, Święty Ojcze.
Padre Santo, gracias te doy. En el nombre glorioso de tu Hijo Jesucristo te pido, Señor, en este momento, extiendas tu mano poderosa y que tú seas sanando, limpiando y libertando a muchas personas de todas las edades, que están sufriendo diversas enfermedades, dolencias, sufrimientos, enfermedades psíquicas, enfermedades físicas.
Dziękuję Ci w imieniu chwalebnym Twojego Syna. Proszę Cię w tym momencie, wyciągnij swoją potężną rękę, oczyść, uwolnij wiele osób w każdym wieku, którzy cierpią na różne choroby, bóle, psychiczne choroby, fizyczne choroby.
Te pido, Señor, que tú libertes, que tú rompas cadenas, ataduras, que quites las maldiciones del diablo, destruyes todo el mal que el diablo hace a muchos para robar la felicidad, la paz, para destruir el alma.
Proszę Cię, Pan, Panie, przerwij kajdany, więzy, zabierz przekleństwa, klątwy diabła. To wszystko, co diabeł czyni złego, aby zburzyć spokój i zabić duszę.
Te pido, mi Señor, que extiendas tu mano. Manifiéstate, Señor, con tus maravillas, con tu amor, con tu misericordia.
Ujawnij się z Twoją miłością, miłosierdziem, czyń cuda, daj uzdrowienia, daj to, o co proszą Cię.
Haz milagros, da sanidad. Dale, Señor, concede los anhelos del corazón de muchos. Mira sus peticiones, mira lo que ellos desean y anhelan que tú les des, mi Dios Todopoderoso.
Zobacz, co oni pragną, żebyś Ty im dał, błogosławiony Ojcze.
Bendice a cada uno, Padre Santo.
Pobłogosław każdego, oczyść każde serce.
Bendice y liberta y limpia cada corazón. Gracias, Padre mi Padre, en el nombre de tu Hijo Jesucristo, tu La honra y la gloria sea para ti desde ahora y para siempre.
Dziękuję Ci, mój Ojcze, w imieniu Jezusa Chrystusa, Twojego Syna umiłowanego. Chwała i cześć niech będzie dla Ciebie na wieki wieków.
Cantaremos al Señor el coro treinta y cinco, qué precioso es.
Amen. Zaśpiewajmy kor trzydzieści pięć.
Qué precioso es, qué precioso es cantarle al Señor. Qué precioso es, qué precioso es cantarle al Señor. Oh hermanos, vamos a cantarle. Qué precioso es, qué precioso es cantarle al Señor. Oh hermanos, vamos a cantarle. Qué precioso es, qué precioso es cantarle al Señor. Qué precioso es, qué precioso es cantarle al Señor. Qué precioso es, qué precioso es cantarle al Señor. Oh hermanos, vamos a cantarle. Qué precioso es, qué precioso es cantarle al Señor. Oh hermanos, vamos a cantarle. Qué precioso es, qué precioso es cantarle al Señor. Gloria a mi Señor.
Chwała Tobie, Panie.
Gracias a nuestro Dios. Que mi Señor nos los bendiga a todos.
Dziękujemy naszemu Bogu. Niech Bóg Was błogosławi.
Los quiero, los amo con todo mi corazón. Dios les bendiga y hasta pronto.
Kocham Was z całego serca. Niech Bóg Was błogosławi.